Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dziś na kokosową princessę, czyli przepyszne ciasto z dodatkiem popularnych wafelków. Wafelki siekamy na niezbyt drobne kawałki. Do miski przekładamy oddzielone od żółtek białka. Dodajemy szczyptę soli i ubijamy je na sztywno. Do ubitych białek wsypujemy mąkę ziemniaczaną oraz proszek do pieczenia. Dodajemy pokrojone wafelki i wszystko dokładnie razem łączymy. Na dno tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia przekładamy wcześniej przygotowaną masę z wafelkami i starannie ją rozprowadzamy. Pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza około dwudziestu minut. Po upieczeniu dokładnie studzimy. Schłodzoną śmietanę wlewamy do miski i krótko ubijamy. Następnie dodajemy cukier puder oraz śmietan fiksy i wszystko ubijamy na sztywno. Do ubitej śmietany wsypujemy sto pięćdziesiąt gramów wiórków kokosowych i wszystko delikatnie mieszamy łyżką. Tak przygotowaną masę dzielimy na dwie równe części. Jedną część masy równomiernie rozprowadzamy na wystudzonym cieście. Na masie kokosowej układamy biszkopty. Na biszkoptach równomiernie rozprowadzamy drugą część masy. Wierzch ciasta posypujemy pozostałymi wiórkami kokosowymi. Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki na całą noc. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.